Witam i zapraszam na część drugą dotyczącą powojennych losów pałacu oraz wsi Zabór. Na przełomie stycznia i lutego pojawili się na dziedzińcu zamku radzieccy żołnierze. W budynku administracyjnym założono radziecką komendaturę wojenną. Od tej pory rezydencja była systematycznie grabiona przez Sowietów. W głąb ZSRR wywożono dobra pałacowe. Zaginęła galeria obrazów pamiętająca czasy książąt w Sinejach i hrabiów saksońskich. Zastawy, meble, dywany, a bogaty, niezwykle cenny księgozbiór Herminy został w chaosie powojennym rozproszony. W roku 1971 przypadkowo odnaleziono prywatne archiwum Herminy, które znajdowało się przez ponad 20 lat w posiadaniu sołtysa w pobliskiej Dąbrowie. Jak widać, niektórzy szabrownicy mieszkali blisko pałacu. Być może w okolicznych wsiach znalazłoby się wiele rzeczy pochodzących z pałacu. Od zakończenia wojny w 1945 roku aż do pożaru w 1956 zespół zamkowy podlegał pod resort rolnictwa. Znajdował się tu ośrodek szkolenia kadr gminnych spółdzielni Samopomoc Chłopska, znanych jako GSSH. Po odbudowie lewego skrzydła zamku, który ucierpiał podczas pożaru, powstało tam prewentorium przeciwgruźlicze dla dzieci. W 1976 roku przemianowano je w sanatorium dziecięce, które po reformie służby zdrowia w roku 1998 zostało zamienione na Centrum Leczenia Dzieci i Młodzieży. Placówka Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii w Zaborze mieści się tuż obok pałacu.
To właśnie tu od 30 lat trafia tak zwana trudna młodzież, która boryka się z problemami wychowawczymi, społecznymi i rozwojowymi. Są to problemy z nauką, alkoholem czy narkotykami. Placówka przyjmuje młodzież na półroczne turnusy, zapewniając wszelką opiekę medyczno-psychologiczno-pedagogiczną. Można śmiało powiedzieć, że w tutejszym ośrodku młodzież dostaje drugą szansę. Tutejsi wychowankowie uczestniczą w różnych warsztatach artystycznych i biorą udział w zajęciach sportowych. Otaczające Zabór lasy i jezioro sprzyja wspólnym spacerom o charakterze dydaktycznym.
Zabór to bardzo spokojna i cicha miejscowość. I choć mieszka tu ponad 1000 osób, to spacerując jej uliczkami można ją przejść i nie spotkać zupełnie nikogo. I choć to niewielka wieś, skrywa w sobie niespodziewane bogactwo historyczne i architektoniczne. Oprócz tutejszego zespołu zamkowego znajduje się tu również kościół parafialny, który został zbudowany w latach 1905 do 1908. Budowla z czerwonej cegły, jednonawowa, z wieloboczną absydą prezbiterialną od wschodu i wieżą od zachodu.
Na szczególną uwagę zasługują tutejsze organy, które powstały w Górze Śląskiej w roku 1907. Dalej natkniemy się na budynek dawnego kościoła ewangelickiego. Jest to budowla wzniesiona w latach 30. XX wieku na miejscu poprzedniego kościoła, który został zniszczony przez pożar. Oprócz nowego cmentarza znajdują się tu też pozostałości po starym, zniszczonym i rozszabrowanym cmentarzu tutejszych autochtonów. Do chwili obecnej pozostało tu 7 nagrobków Sinejchu. Są to głównie głazy narzutowe z tekstem psalmów i krótką notatką biograficzną zmarłego. Niedawno odnaleziono kamień, który kiedyś był pomnikiem. Upamiętniać miał poległych w I wojnie światowej, dawnych mieszkańców Zaboru. Przeciwwagą tamtego pomnika jest pomnik z 1980 roku bojowników o wolność i demokrację. W Zaborze do 2010 roku stał najgrubszy dąb szypułkowy w Polsce, zwany Dębem Napoleona. Nieistniejący pomnik przyrody został podpalony dla żartów i spłonął 15 listopada 2010 roku. Po pożarze zasadzono tu jego młodego potomka, który obecnie rośnie we wnętrzu swojego wielkiego poprzednika. W czerwcu 2025 roku minie 80. rocznica powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Zaborze. 10 lat temu na 70. rocznicę zasadzony został obok remizy dąb Julian.
Obecna szkoła powstała w 1992 roku. Początkowo mieściła się tu ośmioklasowa szkoła podstawowa. Po reformie oświaty w 1999 roku budynek został podzielony na dwie szkoły: publiczną szkołę podstawową oraz publiczne gimnazjum w Zaborze. Od roku 2019 w budynku znowu mieści się ośmioklasowa szkoła podstawowa.
W roku 2015 w Zaborze otwarto Lubuskie Centrum Winiarstwa. Jest jedną ze 100 miejsc w województwie lubuskim związanym z winiarstwem. Na koniec chciałbym Wam powiedzieć, iż Zabór to wyjątkowe miejsce. Może nie jest tak bardzo znane turystom, ale być może to jego zaleta, ponieważ panuje tu przyjazna atmosfera dla miłośników przyrody. W okolicy znajduje się park krajobrazowy Ujście Warty. Jest to miejsce pełne malowniczych lasów, strumieni i łąk. Warto również wybrać się na spacer nad Wartę. Oprócz przyrody znajdziemy tu pozostałości po II wojnie światowej w postaci różnych bunkrów. A odpocząć możemy w urokliwym zakątku jeziora Liwno, niedaleko zamku. Dopełnieniem tutejszej przyrody są jej zwierzęta i ptaki. A teraz dziękuję za uwagę i do widzenia.